Pozwólcie Państwo, że opowiem o Owidiuszu. To poeta rzymski, który żył na przełomie wieków. Jeden z najwybitniejszych poetów rzymskich obok Wergiliusza i Horacego. Zresztą kolegował się z Horacym, a Wergiliusza pewnie dobrze znał. Nie zawsze było mu w życiu łatwo, bo tatuś nie bardzo doceniał talent poetycki Owidiusza i miał inny pomysł na jego życie. Wolał, żeby syn został prawnikiem albo politykiem, więc Owidiusz musiał się kształcić w tym zakresie. Udało mu się wyjechać do Grecji na nauki. Tam uczył się retoryki, sztuki, literatury. Owidiusz, i tu będą ploteczki, był dosyć kochliwym poetą. Żenił się 3 razy. Te dwa małżeństwa pierwsze nie powiodły się. Trzecie, owszem, udało się i było w miarę trwałe, ponieważ, może nie ponieważ, ale przy okazji zapewniło to małżeństwo Owidiuszowi taką stabilizację życiową. Żona Owidiusza pochodziła z rodziny bardzo wpływowej. Natomiast Owidiusz często pisał o swojej miłości do Korynny. Prawdopodobnie ta Korynna to był pseudonim taki artystyczny, taki symbol właściwie, bo Kore znaczy dziewczyna. I on o niej tak pięknie pisał, że pięknie pisał o jej urodzie, bo o cechach charakteru to już nie bardzo. Sugerował, że Korynna miała raczej takie trudne usposobienie. Tak pięknie pisał, że zyskał naprawdę ogromną popularność. Ale chyba największą popularność przysporzyły mu takie księgi, które uchodziły wówczas za skandaliczne. Sztuka kochania. Może z tego powodu, może z powodu właśnie tej sztuki kochania, z powodu takiego skandalu obyczajowego został przez Augusta Owidiusz zesłany. Został zesłany do Tomi, dziś to dzisiejsza Konstanca w Rumunii. I on na początku nie bardzo lubił Tomi, ale po roku takiej no, naprawdę chorowania z powodu rozłąki i z powodu braku nadziei, jakoś tam się zebrał i postanowił Postanowił odnaleźć się w tej przestrzeni. Znalazł wspólny język z mieszkańcami, zaangażował się w sprawy społeczne i nawet tworzył. No ale niestety umarł w Tomi. Nie udało mu się wrócić do Rzymu. Został zrehabilitowany naprawdę bardzo późno. Oczyszczony z zarzutów dopiero w 2008 roku w Sulmo, w Rzymie dopiero w 2017 roku. Publicznie oczyszczony z tych zarzutów. Sztuka kochania to była książka, która była wówczas popularna, ale która była zakazana w wielu miejscach. Na przykład Savonarola spalił ją publicznie jako księgę, która demoralizuje. I z tej to właśnie sztuki kochania pochodzi fragment, który chcę Państwu zaproponować. Ten fragment dotyczy teatru. Jak myślicie Państwo, po co kobiety przychodzą do teatru? Zechciejcie Państwo przeczytać.